Siemo, z tej strony Ksnolix i witam was, uwaga, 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 w setnym odcinku z LEGO Star Wars Saga Skywalkerów i w dzisiejszym odcinku zaczynamy sobie od ukończenia tej zagadki. I odpowiedź brzmi, tutaj to V pseudo, tu taki kwadrat, co nie, czworokąt, trapez, o, trapez, tutaj taka siódemka dziwna, a tutaj to powinno być, już wam pokazuję co, powinny być dwie takie kreski. Zobaczcie sobie, które. O, te kreski powinny być i wydaje mi się, że to jest hasło. Dokładnie, i zdobywamy sobie kyberklocek. I jak się nazywa misja? Tylko jeszcze sprawdźmy, żeby nie było. Misja nazywa się Jedność z mocą. Okej. I skąd to wiem? Ponieważ w różnych miejscach, na przykład w tamtym miejscu widzicie, są cztery świetliki, tak? Tutaj są cztery świetliki, więc bierzemy sobie tutaj leję, wchodzimy sobie do góry, cyk. I widzimy, że tutaj mamy ten symbol przy czterech świetlikach. Tam mamy trzy świetliki, nie, dwa świetliki, sorry. I w tamtym miejscu jest kolejny symbol. I takie cztery miejsca trzeba po prostu znaleźć i tyle. Dobra, i to jest co? Ukończyliśmy tą planetę na 100% dokładnie. Okej, a przestrzeń też ukończyliśmy na 100%? Chyba tak. Czyli to oznacza, że całe Dagobah ukończyliśmy na 100%, tak? Tak, okej. Tutaj jest jeszcze Utapau, też mamy na 100%. Czy idziemy na Mustafar? Na Mustafar teraz. Przestrzeń Mustafar czy kompleks kopalniany? Kompleks kopalniany, tam się udajmy najpierw. I oczywiście mamy trochę rzeczy do roboty. Nawet sporo, ale no zobaczymy, jak to wszystko nam powychodzi. I miejmy nadzieję, że szybko też uda nam się to zrobić. Bo te bagna naprawdę, naprawdę, naprawdę szybko nam poszły. No niesamowicie szybko. Więc co, lecimy sobie. I poprzedni odcinek był trochę krótszy, więc ten może będzie trochę dłuższy, ponad 20 minut. Nie no, nie wiem, zobaczymy w sumie, no zobaczymy. Mustafar, kompleks kopalniany. Dobra, wylądowaliśmy sobie. I teraz tak, zobaczymy, co tu będzie do roboty. Po pierwsze, sprawdźmy, ile mamy rzeczy do zrobienia. Czyli tak, mamy 23 kyberklocki, jedna kaseta z danymi, dwa samolociki i dwie postacie. I tu już od razu widzę, że coś mamy do zdobycia. Tam jest gdzieś kyberklocek. Dobra, lecimy. A, ze złej strony jakoś coś zrobiłem. Poczekaj. Cyk. Cyk. Okej, z tej strony muszę chyba spaść. Tak? Cyk. Cyk. Cyk, dobra. Tu jesteśmy, mamy kyberklocek, misja ukończona. Witaj na Mustafarze, okej. Czy to jest ta misja typu witaj? Oj, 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 oj. Ty, my tutaj nie mamy nic podkrywanego. Ej, no dosłownie nie mamy nic tu podkrywanego. Dobra, więc tu widzę, że na pewno sporo roboty będzie.
Ale nie jestem droidem, którego szukasz.
Tu też, o, flaga Polski, Polska, Polska, Polska. Widzicie? Nawet w takiej grze jest flaga Polski, kurde. Dobra, łowca nagród tu jest jakiś. Dobra, dobra, dobra. Kolejna flaga Polski tu jest na lewo. Śmiesznie w sumie trochę. Dobra, bierzemy sobie C-3PO i zobaczymy, co dzięki tobie, kolego, możemy zrobić.
Zawsze, gdy tak mówisz, mamy jakieś kłopoty.
Tak, no zrobimy tą misję, tak, zrobimy.
Czy jest szansa na choć jedną przygodę, która nie kończy się niemal pewnym zniszczeniem?
W sensie... No cicho bądź. Już skończyłeś, dobra. 7,5 tysiąca zdobyliśmy dzięki temu, razy 384. I jak widzę, już prawie brakuje nam tylko 100 milionów, aby zdobyć monetę razy 10. Tutaj widzę, że też możemy sobie wziąć to i tu użyć mocy. I to będziemy mogli dać, nie wiem w sumie gdzie, tu? Czekaj, wejdźmy sobie na to, na to, na to i zobaczmy, mogę to zniszczyć na przykład? Nie. Co ja tu mogę zrobić? Może. O, tutaj będzie wejście. Poczekaj, o, tu mogę dać gdzieś. Tutaj na przykład. Cyk. Jest jeden element. Tu jest drugi element. Czy to jest jakieś zasilanie? Dobra. Okej. Jest drugi element. Gdzie jest trzeci? Tu jest trzeci element. Podnieś go. No, podnieś go. Podnieś go. No, łomie. Podnieś go. Dobra, lecimy. Przy okazji poszukajmy sobie czwartego elementu gdzieś. No ja go tu nigdzie nie widzę niestety. Słabiutko, słabiutko. Dobra, to dajemy tu. I teraz zostało nam właśnie znaleźć ostatni element. Niestety go nigdzie nie widzę, więc musimy trochę lepiej go poszukać. Gdzieś tutaj, wysoko może. Nie ma. O, tu mogę coś zbudować. Cyk, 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 cyk. Nie, czy ja rozwaliłem losową rzecz i okazało się, że to jest dobre? Ej, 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 to jest akurat... Obiecuję wam, że nie wiedziałem, jak to zrobić. A tutaj takie coś nam się udało. Przypadkowo coś zniszczyć, dzięki czemu otrzymaliśmy coś, czego szukałem. Okej, okej, fajnie. I co, nam się to otworzy po prostu? Tak? Dokładnie, okej. Dzięki temu będziemy mogli sobie wejść do góry, więc skaczemy sobie na to, tu, na to, tu, tu i zbieramy sobie kyberklocek, pięknie. Misja ukończona, pora generatora. Fajny rym, fajny. Dobra, z tej strony mamy śmigacze. O, tu jest jakieś wejście jeszcze. Dobra, wejdźmy sobie do tego wejścia. I tu są jakieś wrota. Czy mogę... A, one same się otwierają, okej. Tam jest również kyberklocek jakiś. Tu są jakieś elementy, może do czegoś właśnie, do tego będę musiał się dostać. Więc tutaj tworzymy sobie przejście do góry, tak? Tak. Stawiamy ciebie.
Po czym stawiamy ciebie tutaj. I widzę, że pełno jest tych skrzynek w tych miejscach, więc to znaczy, że raczej bez problemu nam się to uda. Oby, oby, oby. Dobra, stawiamy ciebie, skrzynko, tu. Cyk. Teraz bierzemy ciebie, skrzynko. Chodź, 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 chodź. No, idź, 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 idź. Idź tu. Cyk. Cyk. Dobra. No, tylko źle ją ustawiłem. Bardziej tu masz iść. Okej, jeszcze jedna jest potrzebna. Jeszcze jedna gdzieś musi być. Może tu? O, jest, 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 dobra. Więc idziemy sobie. I weźmy ją tam, odstawmy. I co, będzie starczyć nam tyle? Chodź, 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 no chodź. Nic nie widzę. Chodź, postaw się. Dobra, powinno nam starczyć. No, zobaczmy. Cyk. No, tylko doskocz tam. Ty, czemu ona nie może doskoczyć? Bez sensu, a stąd możemy doskoczyć już. Więc git, dobra. I tu potrzebujemy wziąć leję, więc bierzemy sobie leję, użyj.
Nie możemy dać Imperium zwyciężyć.
Zrobimy to za 7,5 tysiąca razy 384, zrobimy to.
Sojusz wygra! Ktoś nas musi uratować. Język spoczę.
Zawsze to jest hajsik, a hajsiku potrzebujemy sporo jeszcze. Potem już to tak ważne nie będzie. Ty, czemu mi strzałka nie zadziałała? O, teraz. No, strzałka mi nie zadziałała. Ej, to jest trochę głupie w sumie. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dobra. No, wszystko mamy, wszystko mamy, spoko. Dzięki temu odblokowaliśmy sobie wejście i możemy śmigać po ten kyberklocek. No i pięknie. Ważne, że będziemy znowu trochę do przodu z nim. Tak? Tak, będziemy trochę do przodu. Misja ukończona. Dostęp stosowany. Okej, teraz wychodzimy sobie. I tu znowu wychodzimy. I tu jest kolejny kyberklocek do zdobycia. On jest pod tym? Pod tym chyba. Dobra, znowu tu trzeba będzie coś pokombinować. Tylko co, mogę to zniszczyć? Mogę to zniszczyć. Dobra, a to? Zniszczmy jeszcze to. Cyk. I czy coś nam to dało? Te elementy znikają? Znikają, dobra. Dobra, zniszczmy wszystkie, żeby nie było. Cyk, cyk. Jeszcze ten. Cyk, cyk, cyk. Dobra. I czy coś nam to dało, że mamy takie 4 zniszczone? Tak, możemy zbudować dzięki temu kyberklocek po prostu. No i pięknie, pięknie. Okej, zbieramy go sobie, misja ukończona.
Nie sądziłam, że tu też można je znaleźć.
Sala zebrań. Dobra, tu możemy odbić na przykład? Nie. To może tutaj sobie pójdźmy. I tu już możemy iść, tu coś jest takiego. O, jest łuki, dobra, dobra, dobra. Więc zamieniamy się w C-3PO i zagadajmy do ciebie.
Znów się spotykamy. Słodki grzybopłatku, ależ tu gorąco. Staram się jednak nie zwracać na to uwagi. W imię podróżowania i kultury, właśnie tak, wcale nie jest tu gorąco, jest tropikalnie, a lawa dodaje uroku. Okej, jak tak twierdzisz, to jest 13 z 33 łukich. No jeszcze trochę ich zostało. Tam jest kolejny ziomek, ale to niestety nie jest łuki, którego szukamy, tylko jakiś ten losowy ziomeczek. Tędy mogę spróbować coś zrobić. Dobra, więc spróbujmy, weźmy sobie Leję, skocz tu. No, wskocz. Wskocz. Zaczep się hakiem. I wskocz tutaj do góry teraz. Okej, tu jest jakieś przejście. A, to jest tędy, dobra, dobra, dobra. Czyli to jest tak zrobione. Dzięki temu możemy sobie wejść na przykład tutaj. A, tutaj potrzebujemy hasło. Okej. Więc bierzemy sobie C-3PO. Cześć, zagadajmy najpierw do tego ziomka. Może on powie nam, gdzie jest hasło.
Co jest za drzwiami numer 2? Nie mam pojęcia. Podobno droid, który znał hasło, został porwany przez Jawów podczas wycieczki na Tatooine.
Okej, wycieczka na Tatooine. Więc musimy udać się na Tatooine, aby zdobyć hasło do tego. Okej, na Tatooine już byliśmy. Tylko gdzie on mógł być? Na Mos Espa czy na Mos tym? Może tym, okej. Najpierw pójdźmy do tego. Zobaczymy, czy nam coś to powie. I chyba ta misja jest oznaczona już, co nie? Jako do zrobienia, więc pewnie będziemy mogli ją zaraz zrobić. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Lecimy sobie tam. No i zaraz się dowiemy, czy to jest dobra, dobra stolica. Nie, to nie wiem nawet, czy stolica dobra miejscowość, czy jednak będziemy musieli iść do tej drugiej.
Mam nowe informacje, jeśli nadal cię to interesuje.
Tatooine, Mos Eisley, jakoś tak się to czyta, dobra. Lądujemy sobie i wychodzimy. I zobaczmy, czy nam coś pokazuje, jakąś strzałeczkę, cokolwiek. I chyba nie. Chyba nie. A co? Czekaj, wejdźmy sobie w misję, wejdźmy sobie w tego misję. Tutaj misje poboczne, to jest to? Chyba nie. Chyba to będzie jako... Nie, nie. Może w misjach pobocznych. Dobra, sprawdźmy sobie. Tak, na Tatooine mamy wszystko zrobione, wiem. Ale tego nie chcę. Tylko ja chcę iść do tego. Tego Musta coś tam, to się tak nazywało. Sprawdźmy sobie przy okazji. Mustafar. Tak. To jest to. Ale żadna z tych misji nie jest odblokowana, czyli ja tego nie oznaczę. Czy po prostu muszę to poszukać gdzieś. Okej. Czyli to może nie być to miejsce. Albo to jest jakiś MPC. Dobra, tu... A czekaj, tu mamy hasło do zdobycia. Zdobądź hasło, użyto. A, użyto to. To nie. Tutaj coś mamy, jakąś plotkę. Dobra, zagadajmy sobie do tej plotki, niech będzie. Poszukajmy czegoś tutaj. I może się okaże, że znajdziemy tu hasło. A jak nie, to mówi się trudno, co nie? Dobra, idziemy i zobaczymy, czego dowiemy się z tej plotki na przykład. Chodź, chodź. A, tu jest coś, tak?
I dostarczy do mnie na pewne składniki. Czekam w mieście w chmurach z dodatkowymi informacjami. A, to jest taka plotka, to już czytaliśmy. I tego na razie nie zrobimy. To jest druga plotka. Cyk. Idziemy, idziemy, idziemy. Gdzieś tam. Czekaj, czekaj, gdzie to jest? Tutaj, dobra. O, nie wiem, szukamy jakiegoś miejsca, gdzie może będziemy mogli kupić droida czy coś. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dowiemy się zaraz. Tam gdzieś trzeba w prawo teraz czy w lewo? W lewo, okej, czy jakoś dziwnie. Myślę, że w prawo. Teraz za to idziemy w prawo. I znowu w prawo i tu już jest prawie ta plotka gdzieś. To jest tutaj. Dobra, dowiemy się czegoś o tym. A, to jest Łuki. Okej, ty, dobra, to nie wiedziałem, że to jest Łuki, ale to ważne, że tu przyszliśmy w takim razie. Spoko. Witaj ponownie. Ale zróżnicowany tłum podróżników. Nikt nawet nie mrugnie na widok Łukiego. No może poza tym Aqualiszem, ale on chyba nie ma powiek. Okej. Porozmawiaj z wędrownym Łukiem w różnych... To jest 14 Łuki, czyli dwóch Łukich zrobiliśmy w tym odcinku. A my w takim razie idźmy sobie do Mos Espa teraz. Tak, dokładnie, do Mos Espa sobie polećmy.
To długo nie zajmie.
I zobaczmy, czy w Mos Espa kogoś nie będzie do zagadania, żeby znaleźć porwaną istotkę, co nie?
Rozsiądź się i
No kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jak mam znaleźć na Tatooine tego ziomka?
Witamy. Oto Mos Espa.
Może jeszcze na pustyni też być w sumie?
Zagłębie powszechnie kochanych śmigaczowych ściganek ze śmiercią.
No na pustyni też może być. To też by miało sens. Dobra, dobra, trochę szukania będzie jednak w tym odcinku, niestety. Więc co, zmieńmy sobie tu. Tu są jakieś plotki do zagadania w ogóle? Chyba nie ma, ale tu coś jest. Rozmowa po prostu, okej. I tu jest druga rozmowa przy okazji gdzieś była. O, tu nam pokazuje drugą rozmowę. Z kim możemy pogadać tutaj? O, z tym ziomkiem tu. Dobra, weźmy sobie z nim pogadajmy, żeby nie było. Cyk, cyk, cyk. C-3PO się przyda do tego. Mos Espa, przyleć na wyścigi, zostań ze względu na potężny dług. Aha, że przylatujesz tu na wyścigi, a zostajesz, bo masz wielki dług. No spoko, spoko. Idziemy sobie dalej. Tutaj. Teraz tu. I tutaj zaraz będziemy śmigać w prawo. Dobra, zobaczymy, co to będzie za rozmowa tym razem. Tutaj. O, tutaj z tyłu coś jest. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, możemy do ciebie zagadać.
Jak widzisz, dobrze wykorzystaliśmy nasze premie.
A, to jest ten droid. Bez sensu. A tutaj coś jest w ogóle? Poczekaj, poczekaj, może tam będzie Łuki? Może tam będzie Łuki? Gdzieś tu? Nie, to jest niżej.
No pokazuje, że tu, tak? Czy nie? Czy może to jest ten ziomek jakiś? Nie, to jest ten do pogadania. Czy tu też nic nie ma? Dobra, udajemy się jeszcze na pustynię. W takim razie pustynia June coś tam. Tam sobie polećmy.
Bezpiecznych podróży!
I może tym razem zdobędziemy kod jakiś. A jak nie, to nie wiem, pomiędzy, w trakcie ten. No po prostu pomiędzy odcinkami, czyli po tym, a przed kolejnym odcinkiem to znajdę sobie na spokojnie.
Witamy na pustyni Tatooine. Dużo piachu i dużo radości, o ile się lubi piach.
I powiem wam co, gdzie, jak. Dobra, tak, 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 dzięki kolego za wprowadzenie. O, tu jest jakiś ziomeczek z tym i tym, kartką jakąś, tabletem czy czymś. Zagadajmy sobie do niego na spokojnie, chodź tu kolego. Cyk. Tutaj, dobra. Co tam chcesz?
Podobno można tu dostać nowe konwertery mocy. Przyjechałem po nie aż z Mos Espa, ale chyba jest zamknięte. No nic, nacieszę się widokami. Obrazem piaszczystych pustkowi.
No, obrazem piaszczystych pustkowi musisz się nacieszyć. No, sorry, sorry. Tu jest kolejny ziomek. Cyk. Niezwykle miło z twojej strony, że przystajesz przeczytać plakat. Babaja? Naprawdę przydałoby mi się pomoc w kompletacji menażerii. Jeśli masz czas, zajrzyj do osady Nima na Jakku. Czekaj, my na Jakku już jeszcze nie byliśmy? Poczekaj, gdzie jest Jakku? A nie, Jakku jest tam dalej, okej. Czy to są jakieś takie quesciki poboczne, powiedzmy? Weźmy sobie, odpalmy mapę i zobaczmy, czy coś tutaj jest do zrobienia. Tu jest kyberklocek jakiś. Tu jest jakaś postać do zagadania. Czekaj, wejdźmy sobie niżej. O, tu są jakieś rozmowy w ogóle. A wyżej? Tu nic nie ma. Okej, to najpierw sobie zejdźmy do tej rozmowy. Sobie tam pójdźmy, dobra, dobra, dobra. Potem zejdźmy sobie gdzieś indziej jeszcze. Ech, szkoda gadać, szkoda gadać, naprawdę. Co tutaj się dzieje? Masakra jakaś po prostu. Więc idziemy sobie do tego, tutaj 20 metrów jeszcze. I zobaczymy, czego się dowiemy od tego ziomeczka tutaj. To jest tu wyżej, tak? Ja muszę tu się wspiąć. Chyba tak. Nie, nie muszę, sorry. Coś namieszałem, dobra, idziemy sobie tędy, tędy. I tu coś jest do zagadania. O, tu jest Łuki kolejny. Ej, ale dzisiaj mamy poszukiwanie Łukich po prostu tak naprawdę, a nie szukanie tego NPC-a. No, poszukiwanie Łukich są w takim razie. Dobrze znowu cię widzieć. Wycieczka na Tatooine nie byłaby kompletna bez samotnej wędrówki przez pustynię. Jestem coś oczyszczającego. Aż mam ochotę wpatrywać się przez chwilę w słońce. Okej, jest to 15 łuki. No, dzisiaj trochę łukich sobie pozdobywaliśmy. W sumie tyle z takich ważnych rzeczy, trochę to smutne. Dobra. Tu jest jeszcze jeden kyberklocek i tam jest drugi. A weźmy sobie, podejdźmy do tych kyberklocków, jak już tu jesteśmy. Co mi szkodzi tak w sumie. Ile tam mamy do niego? Mamy tam do niego 90 metrów.
Dobra, weźmy sobie tylko Leję. Chodź tu, Leja. I postarajmy się zdobyć ten kyberklocek po prostu. Niech będzie, niech będzie. Jeju, my musimy tędy przejść, naprawdę masakra. Cyk, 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 cyk. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze... Oj, prawie spadłem. Jeszcze raz, dobra. Jest git, teraz lecimy sobie w prawo, tak? W prawo, dokładnie. I tu gdzieś powinien być kyberklocek w tym miejscu. Ech, masakra, masakra, masakra. Dzisiaj w tym odcinku za dużo nie zrobiliśmy. I to mnie trochę przeraża, że dosłownie nic nie zrobiliśmy tak w sumie. Poza paroma kyberklockami i paroma łuki, których znaleźliśmy. W sensie jednego łuki, bo to jest ten takie podróżne łuki. Ale no cóż, może zdobędziemy chociaż ten kyberklocek, bo wcześniej, jak widzę, nie udało mi się go zdobyć. Może tym razem się uda to zrobić. Zobaczymy i miejmy nadzieję, że no uda się to zebrać jednak. No i w następnym odcinku już pewnie będą znalezione miejsce, w którym jest jakiś ziomeczek. O, tu jest jeszcze ktoś. Może ty porwałeś tego droida z hasłem. Może tak, zobaczmy. Obyś to był ty. Ty tu z tym Weequem to taki dziwny ktoś. Czemu on pokazuje swoje skarby? Skarby się chowa, żeby były bezpieczne i nie ukradzione. A zwariowany Willa biega i wszystkim pokazuje. A, czy muszę dorwać tego ziomeczka? Okej, więc musimy go dorwać po prostu z kyberklockiem. Chodź tu. No, chodź tu z tym kyberklockiem. Okej, już ci tak większość HP zbiłem, więc tak naprawdę żaden problem będzie. No, chodź, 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 biegniemy za tobą, koleżko. Cyk. Dobra, bliżej, bliżej, bliżej. Full damage mu zadajmy. O nie, znowu używa bomby dymnej. Tym razem ucieka w drugą stronę. Chodź tu. Dobra, już prawie koniec. Tak, oddasz mi ten kyberklocek? No oddaj go, oddaj go. Grzeczny. Misja ukończona, pościg na pustyni. Okej, więc zdobyliśmy sobie kyberklocek na tej planecie chociaż. To jest jakiś plus tak naprawdę, ale nadal nie wiem, gdzie może być ten kod. Więc co, ja w tym miejscu się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!